Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam, co sobie kupiłam na wyprzedażach Black Friday. I od razu na początku filmiku zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej hauli zakupowych na moim kanale, subskrypcję oraz dzwonek. No i teraz lecimy do odcinka.
Years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you.
Wy możecie dać znać w komentarzu, czy udało Wam się wybrać na zakupy na Black Friday w tym roku. Mi się udało, chociaż było bardzo ciężko przypchać do tych wszystkich ciuchów, ale tam sobie kilka wybrałam, też nie było rozmiarów, były duże kolejki do szatni i to mnóstwo czasu zajmowało. A właśnie chciałam nagrać ten odcinek, żeby Wam pokazać, co sobie kupiłam, bo lubicie takie haule, wiem, po łapkach w górę. Dużo było łapek w górę pod ostatnim odcinkiem haulem zakupowym. No i już nie przedłużając, teraz Wam pokażę właśnie, co sobie kupiłam. Pull and Bear kupiłam sobie dwie rzeczy. Najpierw wyciągniemy jedną, pierwszą rzecz. I to są spodnie. Takie spodnie. O, z dziurami. Bardzo mi się spodobały. I one kosztowały bez promocji 69,99, a z promocją 55 zł. Nie mam metki, bo już właśnie ją odcięłam, ale pamiętam bardzo dobrze, ile kosztowały. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądam w nich. Dobra.
When you talk, you seem anxious, like there's something you don't wanna tell.
To od Pull and Bear jest. Taka piękna sukienka, ma taki ładniutki kolor różowy. Taki delikatny róż. Jest bardzo długa. Zakupiłam sobie ją właśnie na dyskotekę szkolną, byłam niedługo. No i na tą sukienkę nie było niestety promocji, kosztowała 69,99, bo na wybrane rzeczy w Pull and Bearu była promocja, akurat na sukienkę nie. Dobra, teraz Wam pokażę, jak wyglądam w tych.
Gonna ask you once, don't say you're sorry. Sorry's the most worn out word I know.
Następną rzeczą, którą kupiłam, jest czapka Vans ze sklepu Sizeer, taka bawełniana, szara. Bardzo mi się spodobała. Mam buty Vansa i plecak, więc akurat czapka będzie pasować. Mega fajny dotyk, jest bardzo ciepła. I ona kosztowała bez przeceny 79,99, a z przeceną 63 zł. Mega się opłaca. Super. Teraz Wam pokażę, jak mnie wygląda.
Okej, teraz przechodzimy do ubrań ze sklepu Bershka. W Bershce kupiłam 3 ubrania. I pierwszą rzeczą jest taka koszulka. Fajny ma materiał, taki rozciągliwy. Nie wiem niestety, jak się nazywa, a tak się rozciąga. Jest elegancka. No i na nią niestety nie było promocji, ale kosztowała 50 zł. Następnie taki sweterek bawełniany, ach, cieplutki bardzo. Tak się prezentuje. Bez promocji kosztował 69,99, a z promocją kosztowała 55 zł. Ok, teraz czas na ostatnią rzecz. I to jest taka katana, czyli taka kurtka jeansowa. Taka trochę większa, ale specjalnie sobie taką kupiłam, bo taką chciałam. Tak się prezentuje. I ona kosztowała bez promocji 120 zł, a z promocją 80, więc się opłacało. I teraz Wam pokażę, jak wyglądam w... I teraz kto dotrwał do tego momentu odcinka, pisze w komentarzu Black Friday, a ja dam takie sobie serduszko. No i napiszcie też w komentarzu, który zakup Wam się najbardziej podobał. Mi chyba osobiście najbardziej, w sumie trudna decyzja, ale sukienka albo czapka. Choć wszystkie są ładne ubrania. No i na tym kończę ten odcinek. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcja dzwonków, wpadajcie na mojego Instagrama amelie.yt, musical.ly czy TikTok amelcia.aa i Snapchat unicornpoland16. Pa pa!
Years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you.